Pochodzenie moje i związana z tym ewentualna misja w tej inkarnacji. Podobno jestem istotą w jakimś stopniu anielską i jestem nie bez powodu, jak większość istot w tym czasie, w tym cyklu tu i teraz. Czuję to i czuję potrzebę od dawna pomagania innym, ratowania innych istot, uzdrawiania. Mam poczucie jakiejś ważnej misji, zadania do wykonania. Nie wiem, czy to nie za dużo jak na etap rozwoju duchowego, na jakim jestem. Śmieszna sprawa się wydaje, ale mm, uważam się za osobę naprawdę bardzo sprawną fizycznie, a odkąd zacząłem się rozwijać duchowo i pracować inaczej, w ogóle odciąłem się od systemu, to ten ból, idąc po ulicy, ja muszę kucać i bardzo niefajnie to wygląda, nie jestem w stanie iść.
Nie szkodzi, nie jest wcale śmieszne.
A jeżeli mam w ogóle działać w polu na przykład i mam coś robić dla kogoś, pracować, to ból jest, a też mam wysoki próg bólu, przynajmniej tak mi się wydaje, jest nie do zniesienia i on jest paraliżujący. I tam we wglądzie też udało się zobaczyć mi połączenie, taką technologię, jakby sieć platform, które jakby pompowywały ten ból i wyciągały ze mnie energię. Ale to jest to, co mi się udało zobaczyć, a ja jestem gdzieś tam na samym początku tego, tak? I, i rozmawiałem z tym strażnikiem i, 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 i jakoś tam sobie z nim mm, doszłem do, do, do jakiegoś konsensusu, natomiast śmiał mi się w oczy, że, że jego pan się mnie nie boi i tak wrócą, i tak wrócą.
Jakiś plat. Mhm. No.
I, i, i tutaj to jest taki szczegół, który na już yy, jest dla mnie bardzo ważny, a ogólnie chodzi o dezaktywację oprogramowania yy, sztucznej inteligencji, którą prawdopodobnie w sobie mam, yy, i wszelkich połączeń technologii tej i z innych inkarnacji.
Mhm.
Ja pracowałem dosyć długo w służbach, no i ja się stamtąd wyrwałem, yy, dosłownie.
Mhm.
Yy, Jest podejrzenie, bo widziałem siebie z jakąś pętlą zaaktywowaną jakimś programem, że faktycznie to nie byłem ja.
Dobra, służby w tym życiu. Rozumiem, że rozmawiamy o trzy D tutaj?
Tak, o trzy D, trzy D.
Dobra, ja muszę to teraz tak dzielić trochę, bo wie pan, ja już jestem w takich przestrzeniach różnych w tej chwili.
Mhm, mhm, mhm.
Okej, wracamy do trzy D. Tutaj pan był w służbach specjalnych?
Tak.
To jest ważne, wie pan? Bo ja panu, zobaczy pan zresztą na sesji. Okej, w służbach specjalnych, rozumiem, że teraz pan już tam nie jest.
Odciąłem się całkowicie. Znaczy no, w poziomie trzy D odciąłem się, tak.
Dawno, dawno temu?
Yy, dwa lata temu i wtedy wszedłem na tą drugą właśnie ścieżkę rozwoju duchowego.
Właśnie.
Coś we mnie ruszyło.
Dobra, mamy to. Śmiał się w twarz panu?
Tak.
To teraz będzie mi się śmiał w twarz. Zobaczymy, jak mu ten śmiech. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. <laughs> Dobra. Maciuś,
Mhm.
od czego zaczynamy, powiedz?
No jak pani wygodnie.
No. <laughs> Chciałabym się pośmiać.
Mhm.
To jest aktywacja oprogramowana sztucznej inteligencji, której prawdopodobnie mam w sobie zainstalowanej wszelkich połączeń.
Tak myślałem.
Tu mamy służby specjalne. Odciął się pan dwa lata temu. Tutaj są jacyś, jakieś platformy, technologia połączona w okolicy pośladka i zasilająca jakieś platformy, a raczej ich sieć, których pilnują strażnicy astralni.
Mhm.
Silny ból, szczególnie nasilający się wtedy, kiedy chcę pracować duchowo.
Mhm.
Tak.
Znaczy widzę to jako takie urządzenie kontroli.
Mhm.
Widzę, że praca w służbach jakby w tym momencie wymaga tego, by byli w ten sposób podpięci.
Mhm.
Widziałem te istoty.
Mhm.
Ten, który się śmiał, to są ci jajogłowi. Gdy wspomniał o swoim panie, tak, to widziałem taki wychudzony właściwie resztka jakby ciała, która jest podłączona do urządzenia.
Mhm. Swoim panu. Mhm.
Jest całkiem spore.
Czy już półinteligencja taka? Pół, półsztuczna inteligencja?
Tak. To jest taka jakby komputer matka i widzę, że oni wszyscy przy tym pracują. Ci wszyscy podrzędni.
Mhm. No właśnie. Powiedz mi, co z tym pośladkiem? To jest podłączone tam gdzieś, czy jak ty to widzisz?
Tak, ja widzę, że to teraz jakby mryga jest połączone z tym komputerem głównym, powiedzmy.
Okej, wołaj tego. No.
Jest to dla nich problem, ponieważ byli przekonani, że tego typu urządzenie zapewni im całkowite posłuszeństwo.
No. Kontrolę.
A tak, natomiast pan Bartek jest dla nich takim wyjątkiem, którego nie mogą pojąć. Szczególnie, że poszedł, szczególnie, że poszedł w kierunku y, duchowości.
Jupi.
Oni jeszcze brali pod uwagę, że może ktoś przy silnej woli się wyrwać z tego, ale nie sądzili, że wyrwie się i jeszcze pójdzie w tym kierunku. I widzę, że oni są jakby, mają kontrolę tej istoty nad też systemem, który panuje nad zie- w ziemi, na ziemi, na naszej planecie.
No, no, powiedz mi coś.
Że potrafią wychwycić, która dusza i są jakby w stanie ją sczytać, jest niebezpieczna dla systemu. To jest tak jakby dogadali się i wybierani są ci ludzie, którzy zostaną podłączeni właśnie do tych służb specjalnych. Widzę, że w Polsce to jeszcze nie jest tak, tak mocno rozwinięte.
Mhm.
Najbardziej to widzę, że to są Stany.
Tak to jest. Dobra, dawaj tego jajogłowego, jak on ma na imię? Ten coś tak śmiał.
Tego najwyżej czy tego pośrodku?
Nie, na razie po środku.
Mhm. Ifna.
Jak?
Ifna.
Ifna. Mhm. Zapytaj go, z czego on się tak śmieje.
Uważa, że jesteśmy żałośni.
O, to lustereczko, powiedz przecie. To ty jesteś żałosny. Ja zaraz ci pokażę to wszystko. Jaki żałosny jesteś. Yy, a dlaczego śmia- śmiał się z Bartka?
No mówi, że właśnie dlatego.
Dlaczego? Że żał...
Wydawało mu się, że ma jakąś władzę nad sobą. Powiedział, że żaden człowiek nie ma.
Jem Bartkowi. Ho, ho, ho. Uwielbiam takie rozmowy z nimi po prostu. Okej. Wydawało wam się, że jest pod...
Powiedział,
Tak?
że rasa ludzka jest eksploatowana przez wiele istot. Nie mamy wolnej woli.
Nic się nie martw. Wszystko do czasu, mój drogi. Nic się nie martw. Przychodzą nowe czasy na planecie Ziemia. Ja ci to gwarantuję. Ja, pan Bartek i wielu innych będziemy o to walczyć. Żeby tak było. My chcemy uwolnić rasę ludzką od takich pasożytów jak ty. I twoje wszystkie nacje i wszyscy, którzy są nad tobą. I tak będzie, ja to po prostu wiem. Taką rzeczywistość widzę.
Powiedział, że miną tysiąclecia.
Ha, nie ma czasu, nie istnieje, nic się nie martw. Chyba że jesteś za głupi, żeby to zrozumieć, co do ciebie mówię. Tysiąclecia są jak zapalenie jednej zapałki, jednej wachty. Więc co się przejmujesz? Niech to będą tysiąclecia. Nikomu z nas to nie przeszkadza, ponieważ nie ma czasu jako takiego. Rozumiesz, co mówię, jajogłowy, czy nie?
Czy chcesz mnie postraszyć, że to będzie teraz trwało tysiąc lat?
Milczę.
Co mnie to obchodzi? Zdajesz sobie sprawę, że czasu nie ma linearnego, czy nie?
On mówi, że oni są w stanie tego doświadczyć, człowiek nie.
Właśnie, że my idziemy do tego, żeby doświadczać. My już, większość z nas już, może nie większość, ale jest garstka, która doświadcza, że czas nie jest linearny. Nawet pan Ba...
Mówi, że to jest tylko wiedza. <clears throat>
Nie, mój drogi, to nie jest tylko wiedza. To za chwilę będzie, od wiedzy się zaczyna, później przechodzimy w doświadczenie. Właśnie zrobiliśmy te kroki już. Słuchaj, ja ci powiem tak, Ifna. Zdziwiłeś się, jak pan Bartek poszedł w stronę duchowości, czy nie? Wow. Co się stało? Urządzenie zawiodło?
Mówi, że gdzieś musieli po... Dokładnie.
O.
Na podstawie jego, jako swojego królika doświadczalnego.
To teraz... Wiem, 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 będziecie nas straszyć teraz, udoskonaliliście technologię. Kurna, po prostu strasznie się wszyscy was boimy.
Jeszcze nie.
O, jeszcze nie, może potrwa tysiące lat. Okej, słuchaj. Krótka piłka, Ifna, ja z tobą przeprowadzę teraz. E, odłączasz to dziadostwo i tu się żegnamy na razie. Na razie. Albo ewentualnie wprowadzimy wirusa w system. I ty się zastanów teraz, masz dwie sekundy nad tym, żeby się nad tym zastanowić.
Powiedział, że nie ma uprawnień.
O, bo kim ty jesteś?
Mówi, że różnica między nimi a ludźmi jest taka, że u nich wszyscy wiedzą, co mają robić.
O. <laughs> Dlatego daleko nie zajedziecie. Bo jesteście ograniczeni jako istoty. Ty jesteś ograniczony po prostu zwyczajnie. My nie mamy ograniczeń jako ludzie. Dlatego my robimy wiele rzeczy.
Powiedział, że to są efekty
Mhm. Dobra, Maciuś, góra. Idziemy do tego kogoś na górze. Ta resztka tego czegoś, cokolwiek to jest.
tego komputera.
Mhm. Jak to widzisz, on jest połączony z systemem?
To wygląda tak, jakby szyja już była podpięta do takiego urządzenia. Ono jest tak szesnaście razy większe od reszty ciała. Ciało jakby już w ogóle nie ma mięśni, jest taki właśnie właściwie sam szkielet.
Czy to... Mhm.
Jest sztucznie zasilane.
Czy on... Czy ta sztuczna inteligencja komunikuje w jakikolwiek sposób ze mną?
Tak, wiesz, że tu jesteśmy.
Fajnie. Mhm. Okej, mamy tutaj Bartka i ja sobie życzę, i pan Bartek sobie życzy, żeby pracować dla ludzkości na planecie Ziemia. I ja chcę i życzę sobie, tak jak pan Bartek, i to jest jego wolna wola, którą masz prawo przestrzegać, odłączyć od niego tą, tą instalację.
Powiedział odmowa.
Odmowa? Maciuś, a teraz wejdź bardzo Cię proszę w to oprogramowanie, które oni w sobie noszą. Możesz to, e, zabezpiecz się proszę. Odmowa, on jest bezduszny, Maciek. Pokazało Ci się coś jak program komputerowy?
Tak mi się wydaje. Tak, to są... On sobie obliczył, to jakby włączył sobie antywirusy i odmówił.
Ale antywirusy do czego?
No bo on słyszał, co pani mówiła do tamtego, że wprowadzi pani wirusa do systemu.
Mm.
On już tworzy jakieś ściany.
Inteligent. Okej, Maciuś, a że czas nie jest linearny, wracamy się z powrotem do spotkania jajogłowego.
Mhm.
Stop klatka, jak na wideo. Nikt się w tej przestrzeni nie rusza, ani poza tą przestrzenią. Zamykasz w momencie czas. Jedyny, kto się porusza w tym czasie, to jesteś ty i ja. Tak?
Mhm.
Okej. Teraz Maciuś, skup się. Bardzo cię proszę, żebyś zaglądnął.
Mhm.
Dobra. Idź mi proszę do tego badziejstwa, tak żeby on cię nie zobaczył. I sprawdź mi bardzo cię proszę to oprogramowanie, które przechodzi przez ten, yy, yy, przez ten, przez tą rurkę, przez, przez to połączenie tam do tego pośladka. Masz?
Y, czy mam iść do komputera i od komputera, gdzie jest wyjście?
Niekoniecznie. Możesz zobaczyć mi, niekoniecznie. Możesz zobaczyć mi oprogramowanie, które idzie do pośladka klienta. To, co jest wbite po tej rurce.
Mhm.
Sprawdź mi, wejdź tam do środka, chcę, żebyś, żebyś zobaczył, co, co tam zobaczysz.
Tak.
Powiedz mi, cokolwiek tam widzisz.
No to są zapisy, które idą w ciągach.
Dobra. W jaki sposób są zapisane?
Trochę to przypomina zapisy Matrixa, tylko że litery są posklejane ze sobą.
No. Litery to są? Od, odczytaj mi to tak mniej więcej.
Jakieś takie...
No.
To są takie jakby ciągi, przyczyny i skutki, czyli duchowość, jeżeli on wchodzi w tę energię, to jest, to jest podane wartości energetyczne, jaką on osiąga wtedy.
Dobra, okej. No. Nie, chodzi mi o znaki, jakie masz. To są, co to jest, powiedz mi.
Znaczy, no ja nie znam tego zapisu. To są jak, to wygląda jak przecinki i kreski.
Nie. Dobra, czyli to jest jak, coś takiego jak kod Morsa? Co to jest?
Kropka, kropka, kreska, dokładnie mi opowiedz.
No coś w ten deseń. One są posklejane ze sobą. Właśnie to jest, nie umiem tego jakby, bo one tworzą jeden symbol, ale są poszczególne. O tak jak piszą y, pismo arabskie,
No.
że ono jest jakby ciągiem, ale tam są poszczególne słowa.
Dobrze, tylko że w tym ciągu, gdzie są to połączone, są znaki.
Tak.
Co to za znaki są?
No wygląda jak przecinki, pauzy, są też kropki.
Dobra. Okej. Dobra, a teraz Maciuś, to zostaw tą przestrzeń, tylko trzymaj ją w stopklatce, proszę.
Mhm.
Otwórz mi proszę pole, Bar- zawołaj mi Bartka.
Mhm.
Wywołaj mi jego pole informacyjne.
Mhm.
Widzisz te znaki, czy nie?
Jest taka jakby tuba, u której one w środku tego pola zapisów jego i w tej tubie pływają właśnie te zapisy, które widziałem.
No. No. Dobra, teraz mi dokładnie opisz, co to jest za tuba, do czego ona jest przyczepiona i w jaki sposób.
To jest taki okrąg,
No, okrąg.
on jest jak tak, który jest zamknięty, w środku jest przestrzeń, czyli tak jak rura.
No. No, dobra.
Ona jest przezroczysta, a w środku pływają te zapisy od nich. Wygląda jak takie, oddziaływują na nie i są jakby zabezpieczone właśnie tą tubą.
Wchodzą do pola.
Czyli ym, ta tuba robi to, że nawet jeżeli są y, wprowadzane zmiany w jego polu, to nie oddziaływują te zmiany na ten zapis w tej tubie. Wie pani, o co mi chodzi? Czy
<clears throat> Mniej więcej. Ja to widzę, tylko że nie bardzo.
że chodzi o to, że na przykład jak są zapisy u człowieka i usuwamy jakieś zapisy, to później pani mówi, że tego zapisu już nie ma, następnego, bo usunęliśmy coś wcześniej i to już się usunęło razem z tym.
No. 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 No.
Tutaj, choćby wszystkie zapisy już były uporządkowane w jego polu, to te dalej zostają takie same, są niewzruszone na zmiany w polu informacyjnym przez tą tubę, ale cały czas oddziałują na cały system.
Dobra. Bardzo cię proszę, Maciuś, teraz tak, trzymaj mi to, to pole, zamknąłeś go w tym polu, tego jajogłowego i wszystkich.
Tak, wszyscy są zatrzymani. <clears throat>
Dobra. Nie, nie puszczaj mi tej przestrzeni, proszę.
Mhm.
Chcę, Maciuś, żebyś punkt pierwszy poszedł mi do punktu pierwszego. Pochodzenie moje i związane z tym ewentualna misja w tej inkarnacji. Anioły, które uczą jakby pewnych rzeczy już, o liczne treningi w czasie snu. Powiedz mi, kto to jest ten Bartek?
Mhm.
To mi się tutaj pojawił jako Daniel, co było w tym, bo jakby kiedy mówił na samym początku, to cały czas tam się pojawiają jakieś wątpliwości.
Mhm. No. Jakie?
A w sensie tej duchowej, czy on jest gotowy, czy nie jest gotowy. A kiedy przyszedł Archanioł Daniel, to powiedział, że jest tym, który właśnie niszczy te wątpliwości. On jest jakby zaprzeczeniem, jest wiarą,
Dobra, ale chcę wiedzieć, kim jest Bartek.
pewnością.
Idź mi do góry.
Dlatego, no właśnie mówię o Danielu. To jest on sam. Tylko tutaj jest jakby w pełni swojej cząstki.
Tak, wiem. Niszczy wątpliwości.
To może źle, że użyłem tego słowa, bardziej chodzi o to,
Nie, dobrze, dobrze, wiem, o co chodzi. Nieważne, nieważne, że jest tą, tą silną częścią jego. Tą, która jest pewna.
tak, to jest taka nie, tak, niepodważalna wiara.
Niepodważalna wiara. Przywitaj się z Danielem, proszę.
Mhm.
Chcę, żebyś zaprowadził Daniela do pola informacyjnego Bartka jako jednostki.
Mhm.
Pokaż mu tą tubę, proszę.
Mhm. Powiedział, że trzeba przyznać, że jest to sprytne.
O. W jaki sposób możemy...
Ale powiedział, że wystarczy zwrócić mu jego uwagę na to,
Zwróciliśmy właśnie twoją uwagę na to.
że w tym momencie już nie oddziałuje na system. Można wyjąć.
Okej, okay.
Albo tutaj było też takie zabezpieczenie, że w momencie, kiedy byśmy chcieli to usunąć, to ono się uruchamia i zaczyna się autodestrukcja.
Maciuś. No. No.
Ale w momencie, kiedy on zwraca uwagę na ten zapis, to on przestaje być aktywny.
No dlatego tak powoli tam idę, widzisz, co robię, nie? Nie robię tego tak jak u każdego, tylko robię to bardzo, bardzo specyficznie, bo to jest bardzo specyficzne podłączenie.
Mhm.
Maciuś, Daniel...
Zdjął je. Wyciągnął je z tego zapisu.
Mhm.
Zaczęło się składać.
O,
Teraz wygląda, przypomina trochę kostkę Rubika, tylko ma jeden kolor wszędzie. Zapytał, czy to ma to ze sobą zabrać.
do pieca możesz wrzucić.
Mhm.
Czy on jest odłączony teraz?
Okej. Tak jak patrzę na ten pośladek, to to już nie miga.
Dobra. Idź teraz do tej przestrzeni. Podziękuj Danielowi, proszę. Może jeszcze poprosimy go, żeby przyszedł później, dobra?
Mhm.
Najpierw muszę załatwić e, sprawy. E, Maciuś, idź bardzo cię proszę do tej przestrzeni, gdzie zrobiłeś stop klatkę, gdzie oni się nie ruszają.
Mhm.
Okej, teraz puszczasz czas i chcę zobaczyć, co się będzie działo.
Uruchamia się tam jakiegoś rodzaju alarm.
Mhm, powolutku.
Zaczynają szukać, gdzie on jest.
Mhm.
Szukają go jakby z ostatniej lokalizacji.
Dobra. Poproś Daniela, żeby przyszedł i żeby weszedł w Bartka. Na ten moment, teraz.
Mhm. W tym komputerze zaczynają się pojawiać błędy, bo nie mogą podłączyć się przy tej energetyce.
Dobra. Czekamy. Wiem, czego mu brakuje.
Zaczynają się odsuwać z tej przestrzeni.
Dobra.
Y, oni muszą najpierw to rozwiązać, żeby potem y, próbować coś zrobić. Na razie nie wiedzą co. A jakbyśmy usunęli go z zapisu, bo oni go mają tam w tym systemie wpisanego.
Zaraz pousuwamy, tylko zastanawiam się nad panem Bartkiem, wiesz?
Mhm.
Bo okej, on popełnił tam, no wiadomo, człowiek żyje, robi różne rzeczy, jest młody, nieświadomy, nieważne. Służby specjalne to nie jest byle co. Na pewno jeżeli wstępuje we służby specjalne, to służby specjalne mają swoje kontrakty kontrolo- kontroli. Więc jakby tutaj trzeba iść naprawdę bardzo specyficznie, żeby go od tego uwolnić. Więc nie możemy iść tylko i wyłącznie po tym, że my go tam wymarzymy. Możemy i tak zrobimy, tylko jeszcze musimy zrobić tak. Bo wiesz, ja wiem, o co chodzi z panem Bartkiem. Teraz już teraz wiem, tak? Czyli jego wątpliwości, to, że on nie jest gotowy. Wiesz, on tu napisał, że mm, niby mam, czuję, że mam misję, ale nie wiem, czy to akurat na ten moment, czy w ogóle jestem, wiesz, dużo wątpliwości, nie jest w mocy po prostu, nie? Tak jak Daniel.
Mhm.
Kiedy on nie jest w mocy, oni się podpinają pod niego, bo, bo podpinają się na programach u niego, czyli braku pewności siebie. On jeszcze nie wie, kim jest. Dopiero się dowie. Dopiero poczuje tą moc, ale żeby z mocą pracować, żeby jej się nauczyć, żeby, wiesz, to tak jak ja to robię, u mnie to trwa już jakby parę lat. To nie jest tak, że możesz sobie powiedzieć, dobra, jestem w mocy, jesteś w mocy. Musisz wiele tych programów uwolnić, takich, które mówią ci, jakim ja jestem, a ja jestem z takiego zwykłego domu i tak dalej, i tak dalej. Tak. Jest tego mnóstwo. A ja potrzebuję zrobić tak, żeby go to nie na ten moment, żeby oni nie mogli pod to się podłączyć. Wiesz, o co chodzi? I musimy teraz tak zrobić, Maciuś, w takim wypadku tak.
Mhm.
Zrób tam stop klatkę tak, żeby oni się kompletnie nie ogarnęli, o co chodzi.
Mhm.
Wymasz całkowitą pamięć o nim, ale to absolutną z tego programu, z tego oprogramowania. Tak jakbyś wymazał gościa z pamięci po prostu komputera. Nie ma go. I naprawdę musisz to dobrze zrobić.
Wyszukuję wszystkie wzmianki.
Jak data w Star Treku.
Kopie zapasowe. <clears throat> Okej.
Poczekaj. A teraz sprawdź proszę, czy to coś, co ty powiedziałeś, to wychudzone coś półsztuczne, ta inteligencja, czy ona jest niepodłączona dalej gdzieś.
Do czego?
Czegoś większego.
Nie ma tam przekazywanych takich danych. Znalazłem trzy miejsca i to są jakieś trzy jakby w ogóle różne miejsca w wszechświecie, gdzie są jakby całe takie kule, w których były kopie zapasowe i tam też to usuwałem.
Dobra. Dobra. Okej. Teraz tak. Tu mamy pousuwane. Sprawdź mi teraz, proszę, puść stop klatkę i sprawdź mi proszę, czy oni w ogóle go odszukują.
Jak puszczam czas, to przestają, jakby cała operacja się zatrzymuje.
Dobra.
Przestają szukać błędu.
Dobra, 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 dobra. To teraz idź bardzo cię proszę do momentu, kiedy pan Bartosz podpisywał cokolwiek, jakieś dokumenty, żeby pracować w służbach specjalnych.
Mhm.
Jak to wygląda, powiedz mi, w energetyce? On podpina się pod nich wtedy?
Widzę istotę, która stoi w energiach, patrzę go, skanuję i wtedy właśnie zaczyna instalować.
I decydują się, że on jest okej, że, że się nadaje, tak? Albo że jest niebezpieczny i lepiej go podpiąć pod system i stąd jest też decyzja wejścia do takich służb, rozumiem, tak?
Tak. Mhm.
Dobra. To teraz tam, gdzie ty jesteś, zanim on cokolwiek tam podpisze, masz go?
Mhm. Mhm. Tak.
Mhm. Chcę, żebyś go przekonał do tego, żeby on stamtąd wyszedł.
Mam się pojawić w fizycznej formie?
Tak, możesz.
Mam być w mundurze, czy nie?
Możesz. Nie, nie, Maciuś, nie. Nie, ja proponuję w duchowości. Załatwimy to od innej sprawy.
A, okej.
Nie, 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 nie. Żadnych rozkazów, żadnych rozkazów, żadnego takich rzeczy, nie. Ściągniemy go w stronę duchową.
Nie chcę, żeby to na tej linii czasowej odbiło się, od, pod, żeby on to na tej linii czasowej podpisał i żeby ta linia czasowa zmieniła jakby, wiesz, dostęp do niego teraz.
Mhm. Okej, jestem.
No, jak on reaguje na ciebie?
No jest zdziwiony, bo się pojawiłem nagle.
Mhm. Zapytaj go bardzo cię proszę, czy on chce zobaczyć swoją przyszłość, kiedy zdecyduje się na taki krok.
Mruga oczami, tak jakby nie, nie wierzył w to, co widzi, ale nie odmawia.
Dawaj, chwyć go za rękę, jak chcesz, policzę do trzech. Chcę, żeby on zobaczył dokładnie wszystko to, co dotyczyliśmy. Chcę, żeby zobaczył tą istotę, która stoi za tymi służbami.
Mhm.
Chcę, żeby zobaczył, w jaki sposób zostanie podpięty. Wszystko po prostu. I w jaki sposób będzie musiał z tego wychodzić później. Ok?
Mhm.
Ja liczę do trzech. Jeden, dwa, trzy.
Powiedział, wiedziałem.
Wiedziałeś? To co tutaj robisz?
Mhm.
Nie rób tego.
Szybko stamtąd wychodzi.
No. Okej, linia czasowa, sprawdź mi proszę, czy ta linia czasowa, którą ustanowiliśmy, właśnie łączy się z tą teraźniejszą?
Tak.
Dobra. No. Okej. To wychodź stamtąd. <clears throat>
Mhm.